No hejka wszystkim, słuchajcie, dzisiaj wybrałem się do parku. Może znajdę jakieś grzyby. Już w nim jestem, przed chwileczką zaparkowałem. Teraz, gdy coś znajdziemy, na pewno wam pokażę, a później coś z tego spróbujemy ugotować. Co nam wyjdzie, nie wiem. Pomysłu jeszcze nie mam. Przypuszczam, że dzisiaj będzie jakiś spontan, w zależności jakie to będą grzyby i ile tych grzybów będzie. Na razie. Ha, takie ciekawe miejsca są właśnie w parku. No, 5 minut w parku i takie dwie biedne znajdy są. Ale trzeba naprawdę bardzo dobrze szukać, ponieważ zobaczcie, one są praktycznie niewidoczne. Jest tutaj następny. Muszę go jakoś wygrzebać. Tutaj ktoś jednego grzyba zdeptał, a widzę, że był ładny, zdrowy. Ale to nic, bo tutaj rośnie następny. Tutaj mamy następny, troszkę mniejszy, ale jest. No i mamy tutaj kolejnego wśród paproci i jeżyn. Już go pokazuję. Teraz musimy go jakoś wydostać. No i takie grzyby też są. Prawda, że ładne? No, tylko szkoda, że ich nie możemy zbierać. Zobaczcie, jakie piękne grzyby. A tu nic, tylko kosić. Kosa i jedziemy. Kurde, nie wiem, co się stało, ale pochowały się wszystkie grzyby. Tak jeszcze z kraju, gdzieś przy ścieżce znajdowałem grzyby. A czym idę bardziej w głąb lasu, tym coraz więcej czerwonych. Kiepski efekt dzisiaj. No nic, przejdziemy na drugą stronę parku, zobaczymy. Może jeszcze coś mi się uda znaleźć. No i proszę, czasami idąc można niechcący wejść na grzyba. No i tak, no, szału nie ma, dupy nie urywa, kilka grzybków jest, ale co ja z tym jeszcze zrobię, nie wiem.
No i słuchajcie, coś dla Was wymyśliłem, ale niekoniecznie z tych grzybów. Te grzyby, ze względu na to, że one są zbyt szlachetne, postanowiłem je ususzyć po to, abym miał je na Wigilię. A grzyby, tak jak widzicie, piękne, zdrowiutkie, czyściutkie. Teraz wrzucimy je do suszarki, będziemy suszyć. Natomiast pokażę Wam również bardzo dobre danie, też z grzybami, ale niekoniecznie leśnymi. Mam tu taki wynalazek, już sobie go przyszykowałem, nazywa się to chyba jakoś suszarka albo coś w tym stylu, nie? Teraz poukładamy sobie tutaj na tych warstwach grzybki, podłączymy i wysuszymy. Z racji tego, że filmik byłby zbyt długi, postanowiłem, że podzielę to na dwa, więc to będzie jako pierwszy filmik, a następny filmik to już będzie to, co już zapowiadałem, czyli bardzo dobre danie mięsne razem z grzybami w sosie śmietanowym.